Jo, siemano widzowie. Dzisiaj mamy odcinek z Daycare Story 2 i ze mną jest...
Nikoski!
I Borysoo 120.
No i będziemy...
Witajcie widzowie Dawida.
No i będziemy dzisiaj nagrywali odcinek z historyjki o przedszkolu.
Jakim ja jestem karłem.
Dobra, momento. Ja też. Dobra, chodźmy tutaj.
No to druga.
Właśnie mówię.
A, no to tak.
Mam na imię Sara i jestem bardzo wesoła, żeby
Jeszcze pamiętam, jak graliśmy w pierwszą część.
Nazywa się Sara.
zaprosić was do mojego nowego przedszkola.
Ciekawe imię.
A po co nam to?
A mi to nie tłumaczy XD.
No mi też. Mi też. Chodźmy do środka, bo jest tutaj zimno na dworze.
Tutaj.
No dobra, to chodźmy do środka. No daj nam wejść, a nie dzieci trzymasz na ulicy.
Dobra.
Dobra.
Dzieci trzyma na ulicy.
Dobra. Co my tu mamy?
Jak tak można?
A to... Ej, ja kojarzę skądś te przedszkole.
Bierzemy coś.
Pokoju.
Daj mi pałąk wziąć. Idziemy na niebieskiego.
Niebieski.
O nie, nie mogę.
Niebieski.
No, God! No, God, please, no! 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 No!
Niebieskie najlepsze, a nie...
Niebieski, jestem w niebieskim, jestem w niebieskim.
Czerwony jest najgorszy, bo to wiesz, co to jest.
Dobra, nieważne, nie będziemy tego teraz mówić. Mam, co to jest?
Ja jestem czerwony.
Pieniądze tu są.
O, wygram z wami.
Gwizdek.
Tam masz... Tam widzisz tego białego człowieczka małego? Tam na trybunach. Tam on ma pałąk.
A no. Gramy w gałę. Gramy w gałę.
Gała grana.
Kurde bele, co to jest za gra?
Ktoś zrobił zamek z piasku. Na trawie.
Dajcie pałąk.
Brr.
Nie mogę wziąć pałągu, bo gramy w piłkę nożną.
Nie no, klepa jest o tą piłkę.
Nie! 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 Nie ma. Łatwo z nami.
Cristiano Ronaldo.
Lecę! Messi, Messi! Lecimy widzowie.
Lewy.
Jak on biega szybko?
Messi.
Nie, lewy.
Cheater walony.
Nie, sraczka.
Jak on tak szybko biega? Jak cheater. Kupił sobie pałkę i teraz będzie szybko biegał. Pay to win, pay to win.
Nie tylko chyba.
To jest pay to win, to jest pay to win.
Ej, ludzie mieli.
Ale nie, on może sobie, a jest jak może szybkie bieganie kupił.
Nie ma. Chodź tu!
Nie ma czegoś takiego, to może sobie dlatego kupił ten pay to winowy śmieć.
Chodź tu! Nas jest dwóch, to jest
2 hours later.
nierównoważone.
A Borys jest czerwonym karłem.
No.
Dobra, chodź do pałąga.
Idę po pałąg. Ej, chodźmy po pałąg, chodźcie po pałąg. Chodź, bo jest po pałąg.
Tu jest pałąg.
No i co? I nie mogę tam wejść, no.
U niego tam jest. Aha, no to macie po pałągu.
Ja powiedziałem, zaraz depresji dostanę.
Ja muszę piłę.
Bo on akurat był tam koło tego białego typka.
I to zamknęli bez kitu.
Widzisz, ja mam coś...
Bro, ale mogę mieć miecz.
No. Ty! Psa mamy.
Dobra, mam miecz, ej, mam miecz, ale mam miecz, ej. Nie mam pałągu, ale mam miecz.
Patrz! Patrz, jaki pies!
Patrz, nie mam pałągu, ale mam miecz za to.
O. Ty, ja też chcę.
Tam ten pirat ma. Chodźmy do stołówki na jedzenie, ej.
O nie, już nie mam pałąga.
Ale fajne to.
Ej, co bym ja tu zjadł w sumie?
Jedzenie, no jedzenie jest.
Zjeść.
Pizzę.
Pizza.
Pizza jest najlepsza.
No.
Pizzę.
Chodźmy, widzowie.
Pizza najlepsza.
Ja sobie teraz nie jestem głodny, więc teraz ja sobie na później zostawię, bo to leczy.
A, bo tak leczy.
To leczy. Dobra, niby, że...
Jemy, chodźmy tu usiądźmy się, niby jemy. Dobra, patrz, jaką mam pizzę. No. Kurczę, znowu mam ochotę na pizzę. No ja też. Dobra, zjadłem trochę pizzy, chodźmy. To w sumie już dobra. Zobaczmy, co w sklepie. Pizza! Co tu się dzieje za bombardowanie? Co się dzieje jakiś syreny? Ej, co to jest? O kurde, telewizor, telewizor! Chodźcie, bo telewizor jest tutaj. Ej, się mnie. Jest. Ojej, chodź do mnie, do nas raczej. Dobra, nie, on bierze wodę sobie. Chodź do telewizora tam, bo nie ogarniasz gry. A, no i dobra, to się jakiś uwu. Nie, no nie da się. Chodź z Borysem na mapę. 5, 4, 3, 2, 1, 0, 0. No i syreny, tornado!
Ups.
Widzowie.
Uwaga! Co to będzie?
Fake news, fake news, fake news.
Nie, czekaj, co to będzie?
To jest fake news.
Pamiętam te przedszkole.
To jest tamte przedszkole. Wczoraj! Przedszkole zostało zaatakowane przez takiego...
Twój stary lew.
Przez twojego...
Twój stary lew. <laughs>
Przez jakiegoś potwora. Dzieci musiały spieprzać. A potwór jest dalej na wolności.
Aha, pamiętam, graliśmy to.
Jakieś... On ma jeszcze...
To było przetrwanie.
A to są <laughs> menele.
Minionki!
<laughs>
Ty minionki!
Tylko jakieś...
O.
Z ciemnej strony mocy.
Ej, to jest Leksiu.
Bo jak zależy jemu na dzieciach, to trochę, trochę takie sus.
What?
Nie, co się stało?
Wywaliło prąd! Ej, ale ta, ja zawsze tą panią, ja tą panią zawsze powiedział tak.
Wywaliło korki.
Ale wyciągnij pałkę, bo zaraz ci kurde tu przyjdą.
Nie, to...
On tu przyjdzie, like no scam.
No tak będzie. Trzymaj pałę w ręce. A Borys ma broń czy nie ma?
Ja już nie mam pałąga. Ja mam teraz ostrze kung fu, kurde jak.
Borys, masz ostrze kung fu? Borys.
Ostrze kung fu?
Tak. Zapytaj go, czy ma miecz.
Dobra. Masz ostrze kung fu, czyli miecz? Masz, Borys? O, lew nadchodzi.
No Leksiu idzie.
Hej, ja się witam z nim.
Leksiu? Leksiu?
To jest potwór? Może?
<laughs> OMG I T.
Ty! Ej. Ej.
No idealnie koło mnie.
Dlaczego obok mnie Very Jumpscare jest? On tu jest, chodźcie.
Ty, ja słyszałem jak jest kocie, wy to słyszeć odgłosy lwa.
No.
Ra.
A ten Very Jumpscare skoczył. Dlaczego on goni biedne dziecko?
Nie możemy zginąć, bo mamy tylko jedno życie.
Dlaczego on biedne dziecko goni? On się teleportuje.
Bo to jest Leksiu. Zapomniałeś?
Minionki jeszcze tutaj mu pomagają. Ej, Borys, weź tę pałę i możesz się klepać z tymi minionkami. Ała.
Jezus! A, dobra, a, uciekam! Jezu, jak się tak miauczyłem jakoś dziwnie. No nie, goń mnie!
Jeśli go
Jezu, Leksiu mnie zaatakował.
przeciwko.
Jezu! Co za Leksiu!
Ale fejka mu zrobiłem.
Nie!
Ile jumpscarów, widzowie.
Nie! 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 Nie!
Scary jumpscaro.
Nie! Ja ginę! Ja ginę! Jedz pizzę, jedz!
Jedz pizzę!
Nie!
Daj, ale
Ta pizza leczy, bez kitu.
O. Ja lecę, jakbym zarabiał na YouTubie,
Do spania. Chodźmy spać, chodźmy spać.
to wtedy bym mógł se ten.
Chodźmy spać. Idziemy spać, widzowie. Wcale nie przyjdzie znowu ten potwór, ale jedno scam.
idziemy do...
Chodźmy do chłopięcego.
Legiej, no.
Gdzie ty, Borys? Na balkon poszedł.
Nie, to jest przedmiot.
Myślałem, że on idzie do damskiego. Idziemy do męskiego, tu chodź.
O.
Nie no, ja idę ci.
Bra momento. Tymczasem damski cały pusty. Dobra, ja idę do chłopskiego. Chodź, Nikodem, do nas.
Ja też.
Chodź, chodź razem. Do nie, do baba. Uwu, uwu, uwu. Dobra, idę tu, Nikodem.
Tu! Nie, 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 nie! Tak, tak, tak.
O, jestem, mów.
Idę spać z nami. W ogóle w przedszkolu tak spałeś na noc? Bo ja nigdy.
Nie.
Ja też nie.
To dziwne jest w przedszkole.
Ciekawe? Bo jak śpisz...
Informatik.
To twój stary haker.
Widzowie, to jest haker. Zhakował przedszkole.
Ha! I zhakował Roblox.
O.
To jest nowy haker.
Siema widzowie.
To jest nowy haker na ten.
Kurde, budzik. Nie no, minionki.
<laughs> Mi. Pa, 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 pa.
Ja jestem... Ja... Dobra. Nie, oni nie są wcale prawdziwi, wiesz? Babko. Słyszymy... No to niech se będą. Czekajcie. Widzowie, momento.
OMG.
Powiedz takie OMG. To jest monster.
OMG.
Nie, nie, to jest
Kapusta.
kapusta podpalona. Co on robi?
Kapusta głowa.
Nie no, on robi bombę. Jakaś bomba.
Ciki bomba.
Dwie bomby.
Teraz będzie.
Czarownik, chłopie. Pa. I robi wielką bombę z tego.
Ty, to jest ten. Jak się on nazywał? Ten doktor.
Dobra, weź jedź tym. Nie no, my nie będziemy jechać, my będziemy tu stali.
Doktor, to jest doktor Strange.
Ty, bez kitu.
Bo on tak też rękoma jakoś te.
Ej, co on robi?
W Fortnite był doktor Strange w karnecie.
No, on robi jakieś czary mary. Hokus pokus.
Czary, mary, twoja stara to.
Nie no, on zbombardował windę. Patrz.
No i teraz jedzie magicznym sposobem.
Nie, bo on naprawi.
Ej, teraz jakim sposobem jedzie ta winda?
Ej.
Dobra, rozwaliliśmy.
Jest!
Bo ja rozwalię.
Jedziemy pociągiem.
To dzień.
I każdy chyba po kolei będzie jechał.
Minecraft.
Minecraft Reality.
<laughs>
Minecraft Roblox.
Dobra.
Minecraft Fortnite.
Reggae no scam, wcale do nas nie powiedzie, tylko potwora.
Minecraft PUBG.
Chodźmy.
Się mi...
Co?
Dobra, o kurde, jedziemy.
O, traktor! <laughs>
Dobra, lecimy, widzowie, pociąg.
Jedzie pociąg z daleka, na nikogo nie czeka.
Dawajcie. On sam jedzie, czy ja mam go pchać? Dobra, będę go pchał.
Nie, masz go. Nic nie musisz robić, bro.
Miau. Jedzie pociąg.
Aha, dobra.
I teraz w tą lawę. Nie.
Ej, ja...
O.
Ciuchciatka.
Jedzie ciuchcie Tomek. I się złączył w jedno.
Sus.
Bro. <laughs> Sus.
Dobra, biorę kilof.
Teraz dopiero.
Nawet muszę chodzić, już nie, nawet nie mogę.
Och, bo musi to... Uch, och, it's look. Musi to kurde ten.
Dobra, dobra, super. Mamy kamienie, które się zanurzają i wynurzają, więc musimy szybko po nich przejść. Mamy 30 sekund na to chyba, z tego co pamiętam.
Szybka instrukcja. Szybka instrukcja. O nie.
No, jeszcze kamienie ci będą na głowę spadali, to jest bardzo bezpieczne.
Legi do scam.
No ale jak chcemy przeżyć, to i tak musimy po tych kamieniach przejść. Dobra, lecimy. Parker, parker. Roblox, Roblox. Roblox jest takim potężną grą do parkierów. Patrzcie, patrzcie widzowie. O my god. Very sus, very sus. Lecimy widzowie.
Magia.
Szybko.
Magia kryje łzy.
Lecimy szybko. Szybko widzowie, lecimy.
Ale to jest S ten parkour. I nagle na końcu na pro...
Dobra, łatwo. No i super, jesteśmy w lesie.
Dobra, łatwo. O nie, tu będzie ta burza chyba.
Nie wiem. Tu będą
Nie,
Bo ja pamiętam.
wilki chyba. To nie jest podejrzane, że tutaj coś jest. Jedzenie tu jest. Bierzcie jedzenie.
czemu ja mam jakimś różowym?
Ja jem. Ja muszę się uleczyć.
Ja jestem w różowym.
Ja jestem u ciebie. Szybko poszłem, bo za chwilę coś się stanie, ale co nie wiem. Tak coś podejrzewam. Jeszcze się najem do końca, żeby mieć więcej HP.
Dobra, zostawiam. Dobra.
A ja już chyba wiem, co będzie na końcu.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Sześć jedzenia mi zostało, więc jest git, widzowie, myślę.
Ja mam jedno.
Tylko nie mów, żeby nie zdradzać widzów.
Ty masz fajnie, ja nie zdradzam widzów.
Dobra, widzowie, zobaczymy, co tu się dzieje. Na razie mamy deszcz tylko. Dobra, koniec deszczu. Siema, widzowie. Pieniądze.
Można wyjść.
Ja sobie jeszcze poczekam chwilę w sumie.
Siekiera.
Siekiera w tym jest. To się chyba będzie... A, ale będziemy, wiesz co, będziemy musieli później zbierać drewno. 100%. Ej, będzie tak, że będziemy musieli zbierać drewno, tą siekierę. Nie kilof. A później będziemy smażyć te pianki. Nie, dobra, może być. Dobra, chodźmy do zielonego, bo to jest przytulnie. Ej, jest jedzenie! No bo weź sobie je. No i Borys oczywiście je będzie konsumował teraz. O kurde, wcale tej siekiery od początku nie widziałem. Ja też nie. Nie. Ja to się rozwaliło. Widzowie. Tu po prostu to jest dziwne. Dobra, weź tę siekierę jak trzeba. Jedno lewo jest już. Idę już, jedno jest. Zrobimy speedrun. Widzowie, Dawida. Widzowie, robimy speedrun. Sus. Takie trochę sus jest.
No ja chciałem dać.
Ja za chwilę pewnie coś walnie, ja się boję.
O, ty.
Jeszcze mi zostało 6 pożywienia.
Ja idę tam.
Okej, jest teraz nam ciepło. Niby. O, kurde, pali się.
Chwilę coś będzie. Ja się boję, że coś za chwilę będzie.
Ja idę do namiotu, bo ja się boję.
No ale nie wiem, o czym pogadamy, bo...
Usiądź przy ognisku albo się uleczyć. Ej, dobra, dobra, siadam przy ognisku.
Ej, a wszędzie można traktorem.
Ej, to leczy, to leczy, siadajcie, bo to leczy.
Ej, no?
No.
Ej, no faktycznie.
Może...
Lajka i nie zróbcie tak.
<laughs> Z tego odcinka.
Jeśli nie zostawisz lajka suba, to skończysz tak jak my.
Jeżeli nie zostawicie lajka, suba i dzwoneczka, to skończycie tak jak my. I pamiętajcie, nigdy nie siadajcie przy ognisku o 3:00 w nocy w lesie. Bo zawsze wam tak wypieprzy ten.
Ja wiedziałem, że coś będzie.
Zawsze wam tak wypieprzy ten. Jak to się nazywa?
Ginęli.
Błyskawica w ognisko, więc to by było na tyle w tym odcinku.
I was zabiję.
Dobra.
Cześć i pa!